Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, mapka Mirage. Jak już Matthew wspomniał, że 9 lat tego nie zrobiono, o tym nie wiedziano, że tego nie odkryto i tak dalej. No to wiadomo, filmik fajny, zawsze to czegoś ciekawego można się dowiedzieć. Ale powiem wam, że tutaj na tej mapie jest kilka silent jumpów. No o tym do okna to na pewno wiecie. Bardzo prosto, czyli trzymamy Shift W, puszczamy i trzymamy potem same D do ściany. Tak samo jak tutaj cichy, cichy skok na schody. Zamiast skoczyć tak, gdzie każdy nas słyszy, no to wystarczy nacisnąć Shift i S w tym samym momencie, tuż przed lądowaniem. Czasami też ludzie tutaj po prostu na tym, no czasami zdarzy im się zrobić ten jakiś tam skok i tak dalej, jakiś, no po prostu dźwięk spadania. Wystarczy po prostu tutaj nacisnąć D, czyli strzałkę w lewo. I co tutaj chcę nagrać? Wam pokazać. No tego ropza, którego robiłem, robiłem i robiłem i nie wychodzi mi. A wiecie, dlaczego mi nie wychodzi? Bo miałem 64 tick. To jest wszystko na 128 tick. Szczerze mówiąc, właśnie, nie wiem, czy mi to wyjdzie. Widziałem kilka filmików, każdy w co innego celował. Jeden celował akurat tu, drugi celował w tą kropkę gdzieś tutaj. No a ropz celował mniej więcej w to miejsce. Potem tutaj. I w momencie, kiedy trzymacie, kiedy spadacie, trzymacie S. Postaram się akurat z tego drugiego miejsca to teraz zrobić. Czyli mniej więcej tutaj, tu, Shift, A i w tym momencie S. Jest właśnie ten silent drop. Które to jest dokładnie miejsce? To jest ta pstynka. Mała pstynka. O, teraz nie wyszło. <laughs> Ale mniej więcej w to miejsce trzeba akurat. I kiedy w złym momencie naciśniecie S, no to wam to akurat nie wyjdzie. No. Także to jest ten silent jump ropza, ale też jest drugi, który jest cholernie trudny. Można go zrobić na nożu, na pistolu, z AWP, czy tam z jakimś karabinem w ręku. Nie próbowałem. Tutaj też trzymam oczywiście Shift. Widziałem filmik gościa, gdzie od razu naciskał W i D w tym samym czasie, ale ja no, odkryłem, że częściej mi wychodzi, kiedy nacisnę najpierw W, potem D i przy skoku trzymam sam Shift, cały czas Shift trzymam i naciskam po prostu D. Niekiedy ten skok jest taki, że albo siądzie, albo nie, ale niekiedy jest tak, że Kiedy trzymacie D, możecie nawet odwrócić myszką na lewo trzymając, ja trzymam cały czas Shift. On akurat trzymał tylko samo D i naciskał spację. Tutaj akurat puściłem Shift i już w ogóle mi nie za bardzo to szło. O, czasami też możecie nawet i taki skok. Co celuję? Jak jest tutaj ta prawa lampka, ta biała, to mniej więcej gdzieś w jej lewy dolny kąt, chociaż to dziadostwo jest takie kurde małe, że nawet nawet jak oczy próbuję zmrużyć, a ja jestem ślepy, ja tego nie widzę. Więc celuję po prostu jak to egzorcysta, nie, jak to ten stary Spacona, na oko. No i czasami nie wychodzi. Wydaje mi się, że jest to chyba najtrudniejszy silent jump w całej grze. Ile ja się namordowałem, żeby w ogóle ogarnąć tutaj, jak to w ogóle robi. Widzicie, że co któryś raz to dopiero wychodzi. Nie jest to przeze mnie jakoś polecany silent jump, ale kiedy macie jakąś sytuację tam, no nie wiem, 1 na 2 i wiecie, że tutaj na bombsite B gdzieś może być gościu schowany, patrzycie sobie, no cały tam ten BS, tutaj nikogo nie widzicie i tak dalej. Przychodzicie tutaj za BS, nikogo nie widać, no to możecie poświęcić chwilkę, żeby tutaj mniej więcej. O, i kiedy macie taki silent jump,
Status.
możecie łatwo gościa zajść. Jak zrobić mu jakąś niespodziankę. I tak dalej, i tak dalej. Także bardzo, ale to bardzo trudny silent jump. Ale do wykonania. Raz na jakiś czas może wam siądzie i dzięki temu możliwe, że będziecie w stanie oddać, wygrać rundę. Nie wiem, czy też te silent jumpy nie są banable na Faceicie. Nie jestem przekonany. Znaczy ten silent jump w oknie to już robiłem na Faceicie wiele razy. No ten ropsowy wydaje mi się, że też nie jest, ale ten tam na tym zejściu ze skoku z domków na B tutaj na kar. A i właśnie kiedy odbijecie się od tej kolumny, że zamiast w prawo polecicie do przodu, to wam mówię od razu, że wam to nie wyjdzie. Także chwila, chwila praktyki. Myślę, że dacie radę to sobie, moi drodzy, ogarnąć. Tak, bajka, ty jesteś super kot. O. Także tak to wygląda. Wiecie co? Jest też jeden silent jump na daście. Przed chwilą go próbowałem wykonać, sprawdzić, czy mi się uda. Jak tutaj macie smoke i tak dalej, możecie nawet postrzelać, że tutaj jesteście. No i kiedy nie usłyszą was, że skaczecie, to mogą cały czas tutaj prefire'ować. Więc tutaj chyba trzymacie tylko W i naciskacie Shift. Więc to jest też bardzo, bardzo prosty silent jump, no bo Tak to zawsze was słychać, nie? A tak to po prostu sobie... O! Myślałem, że tak da się, wiecie, bez żadnego przygotowania, ale tutaj ta biała kropka mniej więcej w połowie między tym a tym. W połowie części samochodu, W, Shift i tyle. Także to też taka fajna ciekawostka. Jeszcze na Nuke'u jest jeden silent jump, ale nie wiem, czy mi się uda. Właśnie to jest ten silent jump. Czekaj, patrzę, czy się <laughs> nagrywa, który właśnie chciałem sprawdzić, czy się uda. W, A i W. I robicie takiego prawie że surfa na tym. Nie, więc jakoś tutaj stajecie tak pod kątem do tej krawędzi W, A i w momencie, kiedy dotykacie tego, naciskacie W. To też jest akurat fajne, bo zazwyczaj każdy mniej więcej to słyszy, ale też jest jakiś taki tutaj ten jump. Oczywiście muszę wpisać Goda, bo zaraz wezmę i się załatwię. Jakoś można zrobić to chyba z shiftem czy z kontrolem. Że tuż przy tym puszczacie i naciskacie jakoś kontrol. Nie wiem, zaraz doczytam, poczekajcie. Wiecie co, tak patrzę i patrzę na tych internetach, to w ogóle nie za bardzo widzę, ale tutaj jest właśnie taki skok, że po prostu surfujecie po tej przestrzeni tutaj. Tylko właśnie nie umiem tego absolutnie zrobić. Bo gość jakoś miał celownik tutaj, jakoś wzdłuż tej linii. Nie wiem, czy on naciska właśnie Shift czy Control. W każdym razie to też jest bardzo trudne, ale wiem, że akurat da się oczywiście to zrobić, nawet trzymając tam M-kę czy kałacha w ręku. Bo chodziło w tym triku o to, że po prostu nie tracicie HP, tak mi się wydaje, bo no, wątpię, żeby było coś takiego. O, teraz akurat straciłem 5 HP, a gdyby nie poleciał taki, <laughs> no to prosta metoda. No to nie jest może jakiś silent jump, ale taki, wiecie, szybki skok. Kurde, szybki skok, żeby wejść po prostu do przybo. Nawet jak stracicie 2 HP, czy nawet w ogóle 0 HP, no to i tak jest lepiej, żeby szybko, powiedzmy, wejść, wiecie, do tego przybo. No Nuke to jest bardzo ciężka mapa. O, teraz akurat nie straciłem w ogóle 0 HP, ale wydałem stety, niestety ten dźwięk. Wystarczy, że dotkniecie nawet krawędź. Także to takie ciekawostki z silent jumpowaniem i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dawno niczego takiego poradnikowego nie wrzucałem, bo też w sumie nie miałem jakoś ochoty twórczej i szukać tego, ale ten akurat z ropzem wyszedł mi Wyskoczył mi na głównej stronie. Mówię, sprawdzę, obadam, patrzę jeden filmik, on tak skacze, patrzę drugi filmik, on celuje w co innego. No i poszukałem akurat takich różnych silent jumpów, które na swój sposób są trudne, ale jeśli, wiecie, tak poćwiczyć na nich troszkę, to myślę, że prawie za każdym razem będą wam wychodziły. Także z mojej strony to tyle. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, za co wam bardzo serdecznie z całego serca dziękuję. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale. Narka!